Wargaming jasno w tym filmiku się określiło, bo właśnie było na forum dużo shitu, że dobry gracz nie trafia, nie przybija, słabi odbijają. I Wargaming specjalnie wypuściło filmik i tam było jasno powiedziane, że nie ingeruje w losowania nic. Jedyne co jest, to właśnie to losowanie, że dowódca plutonu, jak grasz w plutonie, a jak grasz sam, no to twój procent zwycięstw jest brany pod uwagę w matchmakingu. Czyli jakbyś grał z czerwonym tardem nawet, to będzie ciebie zawsze rzucało lepiej, nie? To trzeba wziąć pod uwagę, że to nie bierze się średniej z plutonu. Opłaca się grać z czerwonkami i tylko czerwony musi być dowódcą.
Ajsu, weź tutaj pojedź na początku.
I to jest tak, że matchmaking, jak masz 90% wygranych, to zbiega do tego, żeby w 10% grać jako low tier, nie?
Zobacz, czy lighty nie będą jechały.
A jak masz 0% wygranych, to na pewno cię rzuci na topkę. I stąd zwykle, że jak jeszcze nie masz bitew na czołgu, to grasz na topce, nie? Pierwsza bitwa na każdym czołgu jest na topce.
No to by się zgadzało.
Ale nie, pierwsze 10 bitew jesteś na topce, jeżeli jest możliwość takiego matchmakingu, nie?
No ale pierwsza jest zawsze, zawsze na top, nie? Bo masz zdrowy procent zwycięstw.
Czekaj,
Spotted są tutaj po prawej.
Kurwa!
Czujemy ich. Jest bicie na T5-4, dawaj.
Dobra, jadą, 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 jadą.
Magazyn.
Pierdzielony.
Od lewej strony
Ciekawe, jak to dostanie odarty zaraz, kurwa.
Puszujcie sobie, nie bój się ich, tutaj idą może być.
No ja się nie boję, no ja nie boję się, ja jadę.
Nie buję.
Też spot.
Hologram, co się tam stało?
No, takie sytuacje.
Arta strzeliło?
Sypujemy się w dołek.
Musimy wypuszować to, musimy to wypuszować, wypierdolić szybko.
Dobra, trzeba to spuszować.
Nie zdążymy wrócić, już lighty mamy na dupie zaraz.
Lighty będą od prawej.
Ja no nawet torami zapierdalam, nie będę w ogóle na dół zjeżdżał.
Nie, jedna osoba niechby się wróciła już.
A jak to?
Tak, bo ja na Martę wypierdolę,
Arta niech ucieka.
Dobra, ja się wrócę.
jesteśmy w dupie.
No,
Tak, się ciężkimi cofają i ten.
Dobra, puszujcie.
Puszuj, puszuj nawet.
Oni tam się idealnie na wieży. Od prawej trzeba, od prawej.
Pierdol się. wyjebane, no to dawajcie.
Ja chciałem podjechać pod prawą, ale kurwa, jak chłopaki wyjeżdżają,
Ej, od prawej trzeba.
Ale to my też ich tutaj wyjebiemy na wieżę, musicie dojechać, no.
No. To nie mamy czasu, kurwa. Bo te lighty już są, kurwa, za nami, nie?
Jest jeden light.
Jedziemy Jolo, pany wszyscy?
No tak.
Dawać rucza.
Never, wyjeżdżaj! Już za tobą.
Rucza, rucza, rucza.
Rucz jest dobra.
Tego T3-2 najpierw, Never. Tego T3-2.
T3-2, T3-2. Wyjeżdżamy, wypalili.
T3-2.
3-2, dawaj, dawaj, dawaj tego ziomka.
T3-2. Na fokus T3-2.
Potem WZ.
Cio, cio, cio.
Wyjeżdżać, wyjeżdżać.
Dawać.
Nice.
Już
Next, Murika,
Fokus,
wracać.
Murika.
900. KD.
Murika,
Kurwa, we mnie, nie.
Dasz radę wrócić, FPK?
Tak, już wracam.
Jaki frajer.
Murika dobijcie, 300.
300 HP. Tego z tyłu, Murika, Murika.
Zasłaniam.
Ej, ci co mogą, niech już wracają, obracają się.
Lepiej.
Kurwa. Dobra, dobiję go, zostawcie już go.
Ja
Kurwa, nie dałem rady.
Robiłem co mogłem, żeby zasłonić.
300 HP.
Jeden czołg ja bym prosił chociaż, żeby się ze mną wrócił.
dobija.
Dawaj.
User joined your channel.
No.
Kurwa, ta 112, te hity to są tak zjebane, że masakra, nie?
Arta zaraz jebnie mi, kurwa.
To szpartę niech jedzie tam. Lek lecisz?
Kurwa, no drugi
Co?
Bo jesteś kurwa
raz już mi zajebała, nie?
Nie ma sensu ich gonić, kurwa.
najpiękniejszy i najszybszy.
Jedźcie na kapa.
Biedny Tymo. Przegrali.
Najszybszy w mieście, kurwa.
Kurde, ale szkoda, jak już miałem skupione artą i ładowałem w kubkę trzech isów, to mnie kurde ten light zramował.
Wiecie im na kapę, jak oni zamierzają uciekać.
No dokładnie.
Chociaż ten już nie ucieknie. Skąd cię strzelił soba, Light?
Co?
Light po
A stąd, dobra.
Serio, ja go nie trafiłem.
Ja przyjmę FPK jak coś, także.
Arta strzeliła do was? Czy mi się wydawało?
Nie wiem, czy do mnie strzela.
Nie wiem.
Dobra. Idę sobie.
To jeszcze się będzie kurwa chował tą Artą.
Nie, on tam stoi.
No chodź Kordik pod moją lufę, no ty retardzie. Wyjebieć jeszcze, Flexu.
Co? Koleżko. Nie wiesz, z kim ty grasz.
Chciał się schować.
Może na racjach to będzie minus dobry.
Chujowe, chujowe to działko na potęgę.
Nie no plus, kurwa, zarabiam. Bartes.
Chujowe to działko.